I was born in prison.
Urodziłem się w więzieniu.
My mom was a drug addict, and my dad was in prison probably ninety-five percent of my life.
Mama była narkomanką, a tata przesiedział w więzieniu większość mojego życia.
So when I was younger, you look around and be like, damn, I don't got nobody to hug or to talk to or kiss or nothing.
Mama nie miała kogo przytulić, czy z kim porozmawiać.
Chris Rainey points to a picture of me and my son celebrating his birthday, and he breaks down and said, Coach, I don't know my father, and I never celebrated a birthday.
Chris wskazał na zdjęcie, na którym ja i mój syn świętujemy jego urodziny. Powiedział, trenerze, ja nie znam mojego ojca i nigdy nie obchodziłem urodzin.
Well, what do you say?
Co na to odpowiedzieć? To co, porozmawiamy o futbolu?
Okay, let's go talk about football.
Every Wednesday, I go to his house, his wife, Michelle, cook me um spaghetti, my favorite meal of all time.
W każdą środę chodziłem do jego domu. Jego żona Shelley robiła moje ulubione spaghetti.
And Chris would sit there and watch cartoons with my son.
A Chris oglądał bajki z moim synem.
I loved it, you know, that he became part of our family like that.
Cieszyłem się, że stał się częścią rodziny.